Jestem archiwista, zbieram to, czego świat nie chce zobaczyć. Dzisiejszy plik pochodzi z miejsca, gdzie cienie nie mają światła. Niektóre wiadomości nie proszą o odpowiedź. One żądają reakcji. To nie jest historia hakera, to historia zwykłego użytkownika. Nie szukał darknetu. Darknet znalazł jego. Wiadomość przyszła nagle, bez załączników, bez linków. Tylko jedno zdanie, które wystarczyło. Twoje urządzenie zawiera nielegalne materiały. Niczego nie pobierał. Nie klikał. Nie szukał. Ale strach nie potrzebuje dowodów. Strach potrzebuje tylko czasu. Nie nazwali tego szantażem. Nazwali to rozwiązaniem. Oto co zobaczył nasz bohater odcinka po odpaleniu komputera. Myślał, że to żart lub głupia próba wyłudzenia pieniędzy. Ale sprawdził i na komputerze znalazły się ohydne pliki z małymi dziećmi, których nie mógł usunąć. Pliki były jakoś zabezpieczone. A oni powiedzieli, że mogą to usunąć, że mogą zatrzymać sprawę. Zapłacił, bo co miał zrobić? W darknecie ten schemat pojawia się często. Jako usługa, jako mechanizm.
Płacisz! Wskazujesz! I ktoś ma zrujnowane życie!
Sprzedają strach, sprzedają presję, kradną czas, kradną czyjeś życie. Najgorsze nie jest to, że zapłacił. Najgorsze jest to, że po zapłacie zapadła cisza. Pliki zniknęły. Ale czy to już się nie powtórzy? I czy to nie zdarzy się tobie? To było archiwum. Kolejne zostanie otwarte wkrótce.